Co, walczysz? Chyba walczysz. Dobra, jeszcze raz.
No nie, nie mogę biegać.
Wiem, ja też nie mogę.
Gdzie ty jesteś?
Na tej górze wielkiej.
Widzę nas na lolfol.
Dobra. Widzisz?
O, widzę, elo.
No, super. Dobra, prawie. Poison Barb. Co się...
Ej, ten Mega Drain jest piękny.
<gasps> Dałem mu to. Uuu, dałem mu to. I teraz tak, muszę znaleźć tam Silicobra.
14 mój triko.
No, co ci chciałem zadować.
O, jest Trikobra, bo stanął.
Jest 15. Gdzie?
Tu. Nie zabijaj się, bo to nie.
Idę.
Dawaj,
Ja jestem na niego super efektywny.
Co?
Bajasz. Dick, no nie. Dobra, teraz nawet walnę poundem.
Czemu poundem?
No bo i tak mnie zabije, i tak.
Bo Perkinsem mogłeś.
No wiem, ale wtedy i tak by... O nie, no. Dobra, dosłownie. Dobiję jeden level i cię zabiję. O, jest. Geodude. Start jakiś. No. 15,5. Kurde, nie mogę biegać.
No. Musimy znaleźć jedzenie. Geodude! Ale brain.
10.
Ja mam 14, no.
Dobra. Sandstone na 12. I o, ewoluuje.
Jest. Daj zobacz. O Jezu.
Popchnij go.
Już popycham.
Popchnij.
Żeby widzowie widzieli.
O, o Jezu. Dobra, popchnij go. O, o, widzę.
Elo, elo.
O Jezu.
Lazy.
Ale schizo. Co on w ogóle może? A nic nie może. Dobra, idziemy do tego bossa. Bosik, chodź to.
O, Quick Guarda się nauczył. On ma tylko liściaste i walczące ten triko w ogóle.
O, stąd się. <gasps> Widzę. Chodź to. Silicobra, chodź to. No i teraz 21. Jest! Wolny pierwszy. Dobra, became confused. I jeszcze raz proszę. Jest, zabiłem go. Dostałem Silicon X Accuracy. Ła, słabe.
Ale przynajmniej w pierwszym odcinku bossa zrobiłeś.
Boss An. Boss Common. A więc nie taki show bardzo.
No come on, no, ale dobra.
Poison Barb.
Ty, ej, ja myślę, że ja tu dobiję trzecią formę.
No, nie, trzeciej raczej nie.
Tego. No skąd wiesz?
No na jednym odcinku trudno by było.
No jak już mamy ten, 16. 17 teraz nawet.
No, możliwe.
Ło. W ogóle sprawdzę, czy... O, dobra. Pokazuje się wszystko. Stonks.
Ej, chodź na chwilę.
W ogóle używam w ogóle tego OBS Studio, żeby nagrywać filmiki.
Ej, chodź tu do mnie.
No, idę, idę. Jak sami byście chcieli. Co? Aha. Lecę. No jestem. Co tam?
No, zobacz sobie.
Gdzie tam? <gasps> O dupie.
Popchnij. Tylko ewoluuje. Growlithe w ogóle.
Patrzcie. Przybliżenie. Przybliżenie max. O kurde, ale mocarz.
On jest ninją.
Ale mocarz.
Na samym nim jesteś?
Nie wiem.
Nie, no.
Sprawdzę. A ja właśnie na swoim mogę? Nie, nie mogę.
Ty dawaj na sawanę, poszukamy wioski, żeby to jedzone.
Sawana unana. A i napiszcie w komentarzach, czy wolicie takie długie filmiki, czy krótkie.
No, raczej długie.
Bo ja bym chciał bardzo wiedzieć. Czy wy lubicie takie krótkie, czy długie?
Na shortsy to chyba nie będziesz robił.
A skąd wiesz?
Bo shortsy to są tam.
Wiem, że to. Masz łopatę?
Ty nie. Co, a co w Dreama się chcesz bawić?
No.
Co ty robisz?
<laughs> Nic. Barkiur.
Czemu ty możesz biegać?
Nie mogę. Skaczę.
Mój skill 0,0.
Watchdog.
To się nazywa skill.
Memy o Watchdogu. Tu, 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 tu.
Ty, boss kolejny, zielony Skarmory.
Gdzie? <gasps> Skurmur. Nie dorzuciłem.
Musimy go mieć.
Dawaj. Chodź to. 1v1.
Skarmory może być trudno.
No kurde. Za wysoko.
Sprawdź, czy się nagrywa w ogóle. Jak nie, to będzie 3.
Nagrywa, nagrywa, spokojnie.
O, 2 tygodnie.
5 minut. Dopiero.
Dopiero?
Dopiero.
5 minut to my starterem ewoluowaliśmy. To cel wykonany.
Chodź tu. Ty! Ej, tam daleko jest. Dobra, nie idę po niego. Mam baraninę chociaż.
Skąd?
<laughs> Z Pokemona.
Ja tu muszę silnik zabić.
On i dok jest jaki?
No nie, no redstone przyda się w sumie.
O, critical jeszcze wszedł. Metal Song.
Musimy poszukać woolu.
Du, du, du. Po co? <gasps>
To znowu jest baranina? To drewno?
Pim. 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 Jeszcze raz. Jeszcze raz dosłownie i zabity. Dobra, ja bym... No. Przed chwilą cię zabiłem, Patrat, a ty jeszcze tu przychodzisz do mnie, no. Żenujący, no żenujący.
O, Jumper. Kolejny boss.
Lol.
Ten shiny.
Bo?
Epic boss.
Ty, lecę.
Czekaj, 46?
Który?
W 16. A co dopiero w twoim.
Ja lecę, próbuję. Jumper dajesz. Ale widzisz, teraz się więcej tych bossów respi. I dlaczego? 48.
Halo.
Jumper.
Lecimy.
Jumper.
Japę?
Jumper.
Japa kozacko.
Baranina.
Baronia skąd?
Ukans.
Z Ekansów?
Ukans, ukans. Uga buga. Uga buga uga. Bubu.
Taurosa widzę.
Uga buga uga buga uga buga. Uga buga.
Taurosa widzę. 15 XD. Co taka grobowa cisza, chłopie.
Nie wiem.
Weź te Taurosa na 15 zabij.
Myślałem, że zrobię.
Ja muszę na pustyni expić, bo... Czekaj.
Jakiego ja noszę?
Chyba mnie widzowie nie słyszą. Na pustyni muszę expić, bo tam nie daję rady.
<gasps> Z Taurosa dostałem raw beefy.
Co dostałeś?
Mięso.
Mięso?
Mam na fulla.
Kurde, ja nie.
<gasps> Ty, tu coś jest. Dusk Stone dostałem.
Duskstone'a?
No, nie wiem po co, ale okej.
Kurde.
Ja mogę mojego Drizzile wziąć?
O. Liza? Nie.
Nie.
A skąd dostałeś baraninę?
Baraniny z Taurosa, co? I z Ekansu w ogóle.
Z Ekansów? Szukam Ekansów, widzę Ekansa.
Okej, to teraz tak.
18? Dobra.
19. No kurde, prawie.
Tu się o wiele trudniej jak tu. O wiele.
Dobra, ja <gasps> znalazłem.
O kurde.
Templa. Templa znalazłem, widzowie. Let's go. No.
Czy będzie coś fajnego?
Water gun. Tak na szybko.
Uwaga!
O. 20.
U mnie 17 baranina.
Piu.
Jest w końcu mogę biegać.
Super.
Zbiorę sobie jeszcze procent pierwszy.
Super.
Ty, dobra, nie dostaję efektu.
Okej.
Procent, kurde, dostałem efekt procent pierwszy.
Sweeping Edge. Dwójka. Tylko. A wiesz co, zniszczę po prostu skrzynki. Będzie lepiej. Wszystko sobie biorę stąd. Zabieram wszystko. Jestem biedny.
Numer będzie zabity. Nie będzie się jednak zabity.
Okej.
Ale może jednak dam radę.
Jeszcze więcej złota. Jeszcze więcej prochu.
Dawaj.
Oj, Flame dostałem. Fire Aspect. Prism Battle XP. A. Looting 1 nawet.
Co?
Looting 1.
What the hell? Co się tu dzieje?
Jest, super, dostałem dużo piasku. O to mi chodziło.
Może lepiej tutaj może pierw zniszczyć?
Idę po TNT właśnie. Okej. Nie tak. Lecę do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Jest. Starczyło bloków.
Serio?
No.
Starczyło? No to kozak.
Ale nie starczy, żeby wyjść jeszcze wyżej. Więc taki trochę pech.
Dawaj do mnie.
Idę, idę, idę. Widzicie, jesteśmy sami na serwerze. Jakby co, to może... O, dobra, nieważne.
To może czy co? Dokończ zdanie.
Nic, po prostu chciałem za jakiś serwer zapromować, ale zapomniałem, że nie ma serwera.
A teraz XD.
<gasps> Czy ja widzieć Pokemarket?
Gdzie?
Czy co ja widzę? Ta, widzę Pokemarket.
Pokémon? Czekaj, gdzie ty jesteś?
Pokemarket.
Wioska.
Nie.
Zastanawiam się spełniami.
Ja jestem...
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Chodź tu do mnie.
Gdzie ty w ogóle jesteś? Czekaj. Tam gdzieś.
Jestem za górami, za lasami.
Ja pierdzielę, to ja tak blisko wioski byłam.
No, byłeś bardzo blisko. Jezu! Ej, shiny Geodude.
Pokaż. No to dawaj, bo mam nadzieję, że nie boss.
Chyba boss. Nie!
To nie boss! Nie wierzę. Już drugi przepływ.
Ale ja nie mam pieniędzy.
Nie, nie wierzę.
Ty, ale dobra, i ty tu z nim zostań, a ja idę po Pokebola.
Ale ja nie wiem, gdzie on jest. Nie wiem, gdzie on jest. Poczekaj, pustynię Jestem no.
Kurde, jakbyśmy mieli chociaż jednego Pokebola. Widzisz mnie? Na mapie?
No to jeszcze czekaj. O, gdzie jest tamten?
Kurde. Jezus.
Zostań najpierw shiny. Akcja ratunkowa, musimy mieć tego shiny.
Jezus. Albo wiesz co, ty idź po Pokebole.
Nie mam co sprzedać. To może X accuracy.
No tak. Ale przecież tam jest Pokecenter też. Przy tym.
No i co mi to da?
No, że tam są rzeczy do sprzedania.
O no tak.
No. I dobra, on stanął w miejscu. To mogę go niby... A, nie stanął.
Nie.
<gasps> Nie stanął, ale mogę go zakopać. Nie, jednak nie. Kurde, co ty masz za dziwne ruchy?
To ty tam gdzieś.
No, weź sobie zaznacz dwa razy i się do mnie tepnij. Po prostu. I tepnij się. Jezus Maria.
A! No mówiłem.
Gdzieś ty jest? Gdzieś ty? Gdzie? Gdzieś jesteś mega nisko.
Pustynia. Dobra, to jeszcze.
Dobra. To jest problem.
A ja mówiłem. Dobra, idę na znacznik, idę na znacznik.
Idź, idź, idź. To jest mega daleko. Ty, on idzie w stronę wioski, ale fajnie.
Co to zarąbiste. Więziemy go w wiosce. I będzie tam, dopóki nic się nie stanie.
Dobra, szybko. No nie, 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 no nie.
I z drugiej...
Ja bym podszedł do tej ściany.
Nie, ja nie mam głodu. Ja nie mam głodu, nie.
To się do mnie tepnij.
I to nie będzie wszystko.
Nie. No co?
Dobra, jolo tam.
Tepaj się. Chodź.
Jak to się...
No, tap, teraz to. Tap, kliknij.
O.
Spacja. I jeszcze raz tap.
Nie.
Dobra, i teraz idź tam do wioski, tam do wioski.
Dobra, sorry widzowie.
No w tamtą stronę do wioski.
Nie mam głodu XD.
To ja też powoli nie mam.
Akcja ratunkowa się? Nie.
Co?
Jestem debilem.
Tepnij się jeszcze raz. I teraz biegnij. Biegnij ile sił w nogach.
Nie. O no tak, wodę się spierdłem.
Dobra, ja go spróbuję zrobić w pułapkę.
Chyba nawet jest drugi shiny.
Nie, dajesz, nie, no nie.
Co? Nie, nie mam w pułapce. Próbuj dalej, próbuj.
No nie, Geo. O. Dobra, najlepiej, czyli zrobię tak, tak.
Ej, dawno robiłem shiny golema.
I teraz tak, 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 tak. O, i tu sobie na spokojnie wejdzie. Teraz tak, tylko trzeba go tam jakoś zapędzić.
Co kupimy?
Albo tam najlepiej.
Ultra Ball, Great Ball? Chyba Greaty, nie?
Great, great.
Same Greaty kupię.
No idź tam w drugą stronę.
O!
O, przepchnę się.
Latarkę skarbów.
Okej, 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 okej.
Pierwszy odcinek jest shiny.
Jest! Mam to, mam to, mam to.
No nie!
Nie! Nie!
To jest piękne, pod naszą korzyść.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra, mam to, mam to, mam to, mam to, mam to, mam to.
A na to. Drzwi zakopane, ale okno już nie.
Jest! Idealnie. Tylko jeszcze tam zamurujemy. Nie, nie wyjdziesz stąd. Nie wyjdziesz. Wynocha. Siedzisz tam. Dobra. Nie wyjdziesz stąd. Nie powinien bardziej. Ale w razie W zamurujemy jeszcze jedno.
Dobra, okna nie są zamurowane.
Dobra, jest!
Lecę do Pokecenter.
Jest, mam to.
Wszystko sprzedaję.
Pokemarket.
Do Pokémon Marketu. Nie ma czasu na głębi, teraz musimy... A może sell? Wszystko sprzedać?
Pepe Max. Najbardziej. Sprzedaj.
Wszystko, nie ma co.
Dobra, już kupuj, kupuj, kupuj.
Great Ball. A ile mogę? Mam 6000.
No dobra, starczy mi.
Myślisz, że 11?
Dawaj do mnie.
Czekaj, J, J,
Nie, nie tepaj się.
nie to tylko, jak to było? A H I Market. I gdzie ty jesteś?
Weź się tepnij jeszcze raz. No co tam?
Dobra.
Okej, i tu jest.
Ja, dobra, łapię go.
Łap, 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 łap.
Ej, chodź tu. Proszę do dziur i... Czemu? Dobra. Łap się, łap się, łap.
Wiesz, że to jego życie.
Co? Skąd ty miałeś?
Oj. Kurde.
Łap się, łap się, łap się, łap się.
O. Jest.
Jest, jest, mam go.
Jest. Jest.
Mamy. O, shiny. Dobra.
Jest.
Mamy shiny.
Ale szczęście.
Piękne. Jeszcze Great Ball nam zostały.
Jezu. Ale szczęście. Dobra. To już chyba w tym odcinku będzie koniec. Masakra.
Podekspimy sobie Pokemony. Jeden przed ewolucją złapiemy jakieś i wracamy do was potem. Dobra?
Nara. Pa, pa. Pa.
Elo.